Jestem Sandy, nowa legenda w Brawl Stars, nowa i najlepsza, nie chcesz bliżej mnie poznać. Crow, Spike, Leon, możecie mi czyścić buty, o ile je zobaczycie w tej piaskowej burzy. Ze smutkiem na twarzy mnie na arenie powitaj, kto by się cieszył, stojąc przed śmiercią jak mistrz Forikar, żadnych pytań. Przechodzimy do działania, po skończonej robocie chętnie wrócę do spania. Powtórzę to raz, jesteś dla mnie parodią przeciwnika, o takich jak ty nawet się nie potykam, tylko po prostu zmiatam z powierzchni ziemi. Zadzwońcie do NASA, wrogom buduję lot jak księżyc. Pokażę wam wszystkim, co znaczy pustynia. Wyrywam wam serca z rytmy są Ozyrysa. Nie wiesz, co to? Otwórz sobie Wikipedię, dociskam piórko na wadze, marne twoje położenie. Jestem Sandy, nowa legenda w Brawl Stars, nowa i najlepsza, nie chcesz bliżej mnie poznać. Crow, Spike, Leon, możecie mi czyścić buty, o ile je zobaczycie w tej piaskowej burzy. Ze smutkiem na twarzy mnie na arenie powitaj, kto by się cieszył, stojąc przed śmiercią jak mistrz Forikar, żadnych pytań. Przechodzimy do działania, po skończonej robocie chętnie wrócę do spania. Wasz strach jest już praktycznie namacalny, zamieć tak gęsta, że nie podejmujesz walki. Ale jeśli chcesz, to spróbuj, chętnie to zobaczę. Uważaj jednak, bo już jestem za tobą, bracie. Teraz po prostu cię pokonam, przygniatając falą piachu. Nawet Hulk by nie wytrzymał, czując taki napór. Jestem trochę senny, więc proszę mi nie utrudniaj. Zrobię szybko swoje i wracam do łóżka. Prognoza na dzisiaj? Zamieć i wichura. Prognoza dla mnie to spokojny spacer po trupach, więc dobrze ci radzę, jeśli nie chcesz mnie spotkać, to lepiej odpal sapera niż na telefonie Brawl Stars. Będę nawiedzał was w snach, nie tylko na jawie, jak zabójca Freddy Krueger, żywiąc się waszym strachem. Zostanę koszmarem, którego nie zapomnicie, koszmarem, który w końcu odbierze wam życie. Jestem Sandy, nowa legenda w Brawl Stars, nowa i najlepsza, nie chcesz bliżej mnie poznać. Crow, Spike, Leon, możecie mi czyścić buty, o ile je zobaczycie w tej piaskowej burzy. Ze smutkiem na twarzy mnie na arenie powitaj, kto by się cieszył, stojąc przed śmiercią jak mistrz Forikar, żadnych pytań. Przechodzimy do działania, po skończonej robocie chętnie wrócę do spania.